Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie z Argentyny. Jak Państwo za mną widzicie, z Częstochowa. Nie, nie, Częstochowa to nie jest, to jest znowu dalej miejscowość Wanda, a kościół jest pod wezwaniem Matki Boskiej Częstochowa. Dlaczego Matki Boskiej Częstochowa, a nie Matki Boskiej Częstochowskiej? Opowie nam ojciec Felicjusz. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Dlaczego właśnie taka mała zmiana w nazwie? Nie Częstochowskiej, tylko Częstochowa.
No proszę Państwa, to jest taka sprawa, że ta parafia jest parafią argentyńską w tej chwili. Kościół wybudowany przez Polaków, ale w tej chwili odbywają się tu msze głównie po, dla Argentyńczyków, dla tych, którzy tutaj naokoło mieszkają, więc dla nich powiedzenie w ogóle Częstochowa to graniczy z cudem, a powiedzenie Matki Boskiej Częstochowskiej jest niemożliwe, więc zostało po prostu Częstochowa jako ta łatwiejsza <laughs> wersja wymowy.
czterdziesty piąty rok, wydaje się, że to, to nie tak dawno temu, a ojciec wspomniał mi przed rozmową tutaj, że to był jeden z pierwszych kościołów na tym terenie.
Tak, dlatego że tutaj w zasadzie w czterdziestych latach nie było prawie nic. Tu była dżungla. Polacy przyjechali do dżungli, żeby, żeby się tutaj osiedlić na tych terenach, więc musieli ją praktycznie wykarczować. Dostawali kawałki ziemi, które, które składały się z dżungli. Musieli do sobie najpierw przygotować ziemię. Tutaj przyjechali, przyjeżdżali Polacy z całym sprzętem, nawet wozy przywozili ze sobą na statkach oczywiście. Wozy, narzędzia, pługi, wszystko co potrzebowali do pracy, sprzedawali ziemię. Głównie tutaj są ludzie z terenów wschodnich, z Lubelskiego, dlatego taki mają zaśpiew. Jak, jak się rozmawia z nimi, to tak mówią po lubelsku trochę, tak, tak, tak trochę, no taką gwarą mówią. Bo oni się nauczyli języka od swoich dziadków, od swoich ojców, którzy tu przyjechali.
Ojcze, czy jeszcze są tutaj Polacy w ogóle?
Polacy są. Jest kilku pionierów, myślę, że trójka albo czwórka osób, które jeszcze przyjechały z Polski, które są oczywiście w podeszłym wieku, to są ludzie około osiemdziesięciu lat.
Niektórzy już nie bardzo są, że tak powiem, w kondycji fizycznej, psychicznej, ale ich synowie, ich dzieci jeszcze zachowają, zachowują polskie tradycje, mówią po polsku niektórzy. Jeśli chodzi o, chodzi o trzecie pokolenie, to już tak coraz gorzej. Ale wszyscy się czują Polakami i to widać. Oni sami poprosili o, o polskich księży, dlatego myśmy tu przybyli. Biskup nas zaprosił, żeby pracować z Polakami, bo oni chcieli mieć polskiego księdza, chcieli, żeby ten ksiądz im odprawiał mszę po polsku, chcieli się uczyć polskich pieśni, chcieli się modlić po polsku, chcieli polskiej kolendy. Dlatego prosili o polskiego księdza.
Właśnie, wspomniał ojciec o kolędzie. Czy jeździ ojciec do polskich, do polskich parafian na pewno, ale czy może inni, którzy to widzą, też chcą ojca, żeby przyjechał po kolędzie?
No chcą inni, tylko my taką umowę mamy z Wandą, bo nie, bo nie jesteśmy w parafii w Wandzie, tylko w, w Puerto Libertad, to jest trochę dalej, pięć kilometrów od Wandy, więc niektórzy tak nas po cichu proszą, żebyśmy też y, pobłogosławili ich domy. No ale ponieważ nie, nie, na, nie należą do naszej parafii, to, to tak w ramach wyjątku y, robimy, po sąsiedzku robimy tą kolendę. Natomiast do, do samych Polaków, rodzin polskiego pochodzenia, jeśli ktoś się może wykazać jakimś polskim pochodzeniem, to oczywiście jeździmy i to jest ponad dwieście rodzin, więc trochę mamy. Kolendę u nas się robi przed Bożym Narodzeniem, przy okazji zawozi, zawozi się ludziom opłatki. No trzeba brać pod uwagę, że przed Bożym Narodzeniem jest jakieś trzydzieści stopni, więc jest to trochę męczące. <laughs>
Jasne. Właśnie chciałem zapytać, jak wyglądają te tradycje, obrzędy świąt, czy to Bożego Narodzenia, czy Wielkiej Nocy? One się różnią może, nie mówię, że są lepsze czy gorsze, tylko czy różnią się od tych w Europie, na przykład w Polsce? No wiadomo, tu jest tak, jak ojciec wspomniał, inna pogoda, nie mamy choinek, znaczy są sosny, ale choinek nie ma, mamy palmy. Jak to wygląda? Znaczy, macie plusa na pewno, jeżeli chodzi o wjazd Jezusa do Jerozolimy, no bo palmę zdjąć, gałąź to nie ma najmniejszego problemu.
Jeśli chodzi o tradycje, to są kompletnie inne. Ja kiedyś się pokusiłem o taki materiał na naszą stronę Świat do góry nogami, bo to rzeczywiście jest dla nas świat do góry nogami, bo tutaj jest gorąco, strasznie gorąco w Boże Narodzenie. Nie ma tradycji pasterki. Kiedyś była na Lanusach, ludzie jeszcze chodzili na pasterkę. Nawet jak księdza nie było, to oni się spotykali o dwunastej w nocy, śpiewali kolendy, modlili się, odmówili różaniec. Natomiast te, te, jakby ta polska liturgia zaczęła coraz bardziej odchodzić w zapomnienie, następne, następne pokolenia już jej nie przyjmowały. A w tej chwili w Boże Narodzenie to tutaj jest taka tradycja, że wieczorem ludzie zbierają się na kolacji, jedzą kolację, zwykle to jest prosiaczek. Jak ktoś ma pieniądze, to kupuje prosiaczka, robi prosiaczka i robią z tego asado, czyli na, na grillu takiego prosiaczka robią, jedzą sobie, no tam oczywiście popiją wina, yy, Argentyna jest takim narodem bardzo, bardzo familijnym też, nie? Że zbiera się cała rodzina, rozmawiają do dwunastej w nocy i o dwunastej w nocy piją szampana i składają sobie życzenia, nie? Tak jak w Nowym Roku praktycznie, nie? Także totalnie in, in, inny świat. I myślę, że dla mnie najgorsze, jak przyjechałem tam na początku, to się przyzwyczaić do tych świąt. W ogóle całkiem inny, w ogóle się nie czuję świąt. Gorąco jak w piekle. <laughs> Ludzie w ogóle do kościoła nie przychodzą. Bardzo mało ludzi przychodzi w święta do kościoła. Najwięcej ludzi mamy, tu się nazywa Misa del Gallo, czyli msza koguta, bo kogut w nocy pieje. Ale to kiedyś się robiło jeszcze o dwunastej w nocy, w tej chwili robimy o dziewiętnastej, o dwudziestej, kiedy jeszcze praktycznie jest jasno, trochę się zaczyna ściemniać, ale to jest jedyna możliwość, żeby ludzie przyszli jeszcze do kościoła, bo potem, bo potem zaczynają świętować po prostu. Natomiast w pierwszy dzień, w pierwszy dzień świąt, który jest jedynym dniem świąt, bo drugiego dnia świąt już nie ma w Argentynie, to praktycznie bardzo mało ludzi przychodzi do kościoła. Ludzie, ludzie mają te święta, bardziej je przeżywają jako tak święta familijne, potem jadą na basen na przykład, jak jest gorąco, albo gdzieś tam na kamping, więc to jest w ogóle całkiem, całkiem inny świat rzeczywiście.
Jasne. Ojciec, zmieńmy teraz temat z duchowego na taki bardziej ludzki, fizyczny, cielesny. Niech ojciec mi powie, ojciec tu już ponad dziesięć lat, z tego co pamiętam, tak? To będzie mniej więcej.
No dziesięć lat skończyłem w październiku, tak.
Jasne. To niech ojciec mi powie, co tak, tak cieleśnie ojcu tutaj brakuje, patrząc na Polskę i na Argentynę.
Oj, co mi cieleśnie brakuje? Tutaj mi nic nie brakuje. <laughs> To jest bardzo ciekawy kraj. Wiadomo, że jest całkiem inny niż, niż Polska. Brakuje mi tak po ludzku, na przykład jeżdżenia na nartach, gór, zimy prawdziwej, bo tego tutaj nie ma. To oczywiście czasami, czasami mi się za tym tęskni. Można jechać trzy tysiące kilometrów na południe w góry na przykład, tam gdzie jest śnieg, ale nie ma sensu, nie przyjechałem tu po to, żeby, żeby sobie takie wizyty urządzać, bo to też trochę drogo i trzeba mieć czas na to. Mamy oczywiście wakacje, na wakacje jeździmy do Polski, więc wtedy sobie pochodzę po górach. Oczywiście nie zimą, więc no, tych nart mi trochę brakuje, bo, bo lubię jeździć na nartach. A tak poza tym tu jest wszystko inaczej, ale ludzie bardzo życzliwi, ludzie, którzy nas bardzo cenią. Jeśli chodzi o, o, o jedzenie, jest, jest podobne do, do, do europejskiego. Oczywiście w inny, powiedzmy w innych, w innych proporcjach się je. Jak u nas w Polsce się je trochę mięsa i do tego kupę ziemniaków, to tutaj się je kupę mięsa i do tego trochę ziemniaków, tak, na przykład. Albo je się maniok, robi się różne surówki, sałatki. No, generalnie to życie bardzo sympatyczne w Argentynie, nie mogę narzekać.
Też bardzo spontaniczne takie i generalnie też duży bałagan. Więc na początku mnie to dziwiło. Na początku człowiek tak otwierał oczy na niektóre sprawy, a teraz to już po prostu no, mieszkamy w Argentynie, tak. <laughs>
Ten bałagan przeżyliśmy wjeżdżając z Argentyny, także wiem, o czym ojciec mówi. Ojcze, Bóg zapłać, wszystkiego dobrego życzę. Życzę powodzenia, oczywiście jak najwięcej wiernych, no i nie tak bardzo gorąco, jak w tym dniu, w którym pierwszy raz spotkaliśmy się, tak przyjechaliśmy, bo naprawdę było, było bardzo gorąco. Jeszcze raz dziękuję za wywiad. Bóg zapłać, wszystkiego dobrego.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam z Panem Bogiem.
Państwu również dziękuję za uwagę, życzę wszystkiego dobrego. No i jeżeli ktoś miałby ochotę, Częstochowa też jest w Wandzie, w Argentynie. Dla P P T V Piotr Płonka.
Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Jeśli spodobała Ci się ta treść, zostaw łapkę w górę. To dla nas bardzo ważne. Nie zapomnij również udostępnić tego filmu znajomym, może on również ich zainteresować. A jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi najnowszymi materiałami, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Dzięki temu nie przegapisz żadnej z naszych wartościowych treści. Do zobaczenia w kolejnym materiale.